Cześć! Właśnie jadę do Jarocina. Po raz pierwszy mogę się z Wami tutaj zobaczyć na kanale Anatomia Wieltonu. Ciekawe, jak to jest pracować na wywrotce. Ale bym sobie pojeździła taką wywrotką. Dobry sprzęt, dobre ubranie, dobre buty, dobra ekipa i można jeździć. Czasami chcę tak szybko powiedzieć, że seplenię później. I oni nic nie rozumieją. Czemu wy nic nie rozumiecie? Polietylen, polietynel, polietynelową, polietynelowa, z polietylen,
50.
Dobra, koncentracja. Focus. Polietylen 1000. Polietylen 1000. Przetłumaczcie sobie. Każdy kojarzy i wie, jak działa teflon, ale już nie każdy słyszał o polietylenie 1000. Dla porządku powiem, że jest to wyjątkowy materiał, który charakteryzuje się znakomitymi właściwościami ślizgowymi, a z drugiej strony ma bardzo wysoką odporność na ścieranie. Mamy dwie wywrotki załadowane wapnem. Ta jest aluminiowa, ta ma powłokę z polietylenu 1000. Sprawdźmy, która opróżni się szybciej. Coś z tego będzie. <laughs> Pomimo 10 lat za kierownicą jeszcze nigdy w życiu nie jeździłam z naczepami samowyładowczymi. Chłopaki, ładujemy jeszcze raz!